Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i witam was w kolejnym odcinku z Brawla y, u mnie na kanale. Y, Co będziemy dzisiaj robić? Będziemy grać sobie Upside Showdown, y, bo jest nowy modifier y, tego duszka. Y, pff, Kurde, no nie, nie, nie wiem, gdzie to zobaczyć. Y, W dużym skrócie tracimy H P cały czas. Y, Każdy traci procentówkę, czyli to tam jest ileś tam H P, bo to zależy, ile brawler ma y, H P. Y, No i co? No i za tam zadawanie damage'u się leczymy, no i jak y, zabijemy kogoś, no to y, przywracamy, y, przy- przywracany H P jest do fulla. Y, Także dzisiaj jeszcze będziemy otwierać sobie mm, Star Dropa legendarnego. Y, No i no i to tyle po prostu. <laughs> Po prostu to tyle. Y, Niedługo Mistrzostwa Świata w Brawlu. Y, Także <clears throat> polecam oglądać, bo można się y, zawsze czegoś fajnego y, nauczyć od y, pro playerów, jakby nie patrzeć. Y, Możecie też robić swoje predykcje na stronie z, z Brawla oczywiście. Y, Także, także no, możecie sobie robić predykcje, yy, ale nie musicie oczywiście, bo to ogólnie nowy sezon wystartował, yy, rankedowy i jest ten Leon, yy, Tiger Leon. Yy, Ładny jest, już wbijam sobie propasa powoli, yy, także, yy, także będziemy sobie yy, odbierać ten skinek. Okej. Okay. Także no, to tyle chciałem powiedzieć z, yy, z czego? Z ogłoszeń. O, tyle właśnie chciałem powiedzieć. Yy, No, ja tutaj i tak prędzej czy później i tak ja się tutaj po prostu ginę. On ma więcej H P niż ja. Także no, yy, it is what it is. To ogólnie było zawsze na Halloween. Tak mi się wydaje, że ten tryb był zawsze na Halloween. Yy, także ogólnie to jest fajne. To jest ogólnie fajne. Yy, z tego powodu, że to free pucharki są tak. <laughs> Yy, no, także it is what it is. Yy, ogólnie wydaje mi się, że następny odcinek to będzie odbieranie tego skina do Nity. Mm, bo muszę jeszcze sobie uzbierać tych wafli trochę. Yy, tam ostatnie dwieście mi zostało, znaczy ostatnie trzy.
Eee, także no. Wziąłem przeuseless ten, bo ja nie mam... O Boże. Eee, no dobra. Unlucky. Jestem ciekawy, czy to działa. To działa, ale nie leczy tyle, ile, ile normalnie, bo normalnie to leczy za, leczyło za pięćset. E, tutaj najwyraźniej nie będzie leczyło za pięćset, no bo w sumie to by nie miało sensu. Bo ktoś by sobie na tym stał i po prostu miał wywalone. E, okej. Dobra, ja po prostu ta, stwierdziłem, że zginę. E, tak o. No, no jest jak jest, nie? Jest jak jest. No i ogólnie możecie się zastanowić, dlaczego ja gram El Primo, bo zadanie mam <laughs> na wafle. Także no, otwórzmy sobie teraz legendarny Stardrop. Tako. Zobaczymy, co wypadnie. Byle nie, nie tikety, tylko to niebieskie. Okej. Meleys. Mm, spoko. Zawsze coś. I tutaj mamy jeszcze tysiąc tych. To też bardzo spoko. Możemy sobie kogoś ulepszyć. Ja tutaj miałem chyba Rico, tak. Rico ulepszyłem teraz. Także mamy już Rico na Hypercharge'u i tak dalej. Lecimy. Zagramy sobie jeszcze ze dwie gierki. Może ze trzy. Zależy, jaki będzie czas. No bo tutaj na razie nie ma nic ciekawszego co robić. Znaczy, jest w sumie co ciekawego robić, mógłbym rankedy nagrywać. I szczerze powiedziawszy, to chyba tak będę robił. Tylko... Hmm, no dobra, to już jest problem, jest kłopotaju trochę. Też bym nagrywał rankedy, ale zaczniemy sobie, aż coś bije oczywiście. Jakieś wyższe elo, no bo wiadomo, nie będę... Okej. Okej. Okay. Nie będę nagrywał z jakiegoś golda czy coś, bo ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, <laughs> to Kongo wyszło trochę, bo siedziałem bardzo długo w goldzie, bo nie mogłem z niego wyjść, nie wiem. Nie wiem dlaczego tak się działo, ale no, no powiem wam szczerze, że no grubo było ogólnie, nie? Ogólnie było grubo. Dobra, zagramy sobie movement speed. Aha, no ale ja, ja już straciłem dużo H P. O co tu chodzi?
Okej. Teraz jest tak, albo on mnie zabije, albo ja jego. Yy, dobra, zabiję ja jego, okej. Okay. O czym mówiłem? A, o rankedach. Yy, postaram się robić jakieś odcineczki pojedyncze, yy, ale to będą raczej odcinki montowane. Yy, po prostu z jakimś komentarzem i to, yy, nie wiem, z pół godziny sobie pogram te rankedy i później sobie coś powycinam, yy, żeby to, że faktycznie można było progresować, tak? No bo to wiadomo, yy, wiadomo o co chodzi. Żeby to nie było takie tylko okej. Okej. Bardzo dobry trade, bardzo dobry trade. Yy, teraz zrobiliśmy. Okej, tylko żeby teraz mnie nie zjadła presja. Nie wiem, po ile on on tak średnio po stówce dostaje minus. Okej. To wyszło huge. Yy, mamy jeden na jeden teraz. Tylko z kim? Gdzie jest oponent? Yy, oponenta nie ma. Oponent sam się zabił. Okej. No tak, tak powiedziawszy szczerze, to niczym ja. Ale no, oponent miał taką samą taktykę, że siedzimy w krzaku i czekamy, aż ludzie po prostu poginą. No i to jest <laughs> bardzo dobra taktyka ogólnie, nie? Ale no, czasami się nie sprawdza. Projectile Range sobie bierzemy. To jest rewelacyjne. No już teraz, teraz już mamy zasięg, dzięki któremu może uda się zrobić coś więcej. Ok, ogólnie mm, ludzie się już zabijają. Jest teraz pytanie, czy Power Cubes mnie leczy? Leczy. Dobra, okej. Okej, okej, okej. Mam pięć tysięcy H P. To nie jest dużo. Tylko problem jest taki, że ja tym El Primo nikogo nie podejdę, także musimy liczyć na to, że ktoś zginie do tej pory. Bo jak nikt nie zginie, no to jest lipa, nie? No ale nikt nie zapowiada się na to, że ktoś zginął, nie?
Zginął, dobra. <laughs> Gitarka. Eee, Okej, okay, zabił mnie. Spoko. E, nie robi mi to różnicy, szczerze. Ja chcę sobie po prostu zajmować sobie czwarte miejsce. E, powbijać jakieś pucharki. No i <clears throat> wszyscy są zadowoleni, tak. Eee, o kurde, no. Fist size damage. Mm, Fist size możemy wziąć, chociaż damage też nie brzmi źle. Ale weźmiemy sobie fist size. Co to tak wybucha tam? What? Grubo, grubo. Okej, to jest R T. Wejdziemy sobie tutaj, bo może ten R T stroluje trochę. Wiecie, co jest najgorsze, że ja go nie zabiłem i nie dostałem resetu H P. To jest dość e, średnie, bym powiedział. No ale jest jak jest, tak? Jest jak jest. E, Giniemy, ale mamy czwarte miejsce, także wychodzimy z tego na plus i przechodzimy do kolejnego stage'a. Wafle też już się e, ładnie e, farmią, także następny odcinek to jest sto procent odbiór e, skina do Nity. I pogramy sobie trochę e, skinikiem od Nity. No bo... No bo czemu nie, tak? Czemu nie? Jak już go sobie odbierzemy, no to y, trzeba, wypadałoby nawet y, nim pograć trochę, nie? Ogólnie tak, nie wiem, kto to jest, ale się boję. Okej. Okay. Dość... Dość solidnie tutaj widzę, że wszyscy się klepią. No i chyba G G to jest chyba tak zwane piąte miejsce mamy, no bo no niestety. No i sekunda, dosłownie sekunda. Jakbym nie dostał tym drugim tym, to bym to miał, nie? Ale jest jak jest. Eee, no co? Unlucky. Eee, no to dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!